Cześć, witajcie ponownie na kanale MOTO K J S. Dzisiaj gościmy u dealera Peugeot Novum Motors w Toruniu. I tak, jak mówiłem wcześniej, nie będzie niespodzianki. Dzisiaj znowu kolejny kompaktowy crossover. Tak, ale w następnym odcinku już troszeczkę to zmienimy, przynajmniej na chwilę. Słuchajcie, Peugeot dwa tysiące osiem z tego roku dwa tysiące dwudziestego. Tak jak widzicie, auto rozmiarów Mazdy C X trzydzieści, więc nieduży, kompaktowy crossover, kompaktowy suwik. Nie będę już tutaj Wam opowiadał ochy i achy, ładna linia, nieładna linia. Ocencie to sobie sami. Każdy według własnego gustu sobie oceni, czy auto mu się podoba, czy mu się nie podoba. Ja Wam tutaj opowiem kilka rzeczy, które sam zauważyłem. Jednak na początek chciałbym Was poprosić, e, subskrybujcie, lajkujcie moje filmy, komentujcie je tutaj poniżej pod, pod tym wideo. To wszystko pomoże mi rozwijać dalej kanał. Jeśli chodzi o prezentowany dzisiaj samochód, no jak widzicie, w tym kolorze ten samochód prezentuje się chyba całkiem dobrze. Fajne są te felgi. Auto nie jest za duże, jak już wspomniałem. Właśnie podobają mi się te światła, fajnie zostały zaprojektowane. Generalnie Francuzy w ostatnim czasie całkiem ładny mają ten design, wyglądają całkiem fajnie. W środku tutaj, jak zobaczycie za chwileczkę, też jest całkiem ciekawe, są ciekawe rozwiązania. Felgi, o których wspomniałem, są siedemnastocalowe, czyli całkiem, całkiem. I z tego, co się orientuję, są one już w wyposażeniu standardowym, podstawowym. Także to jest in plus. Dobra, zobaczmy do środka. Zobaczcie sobie najpierw z tyłu. Tutaj są pewnie widzowie, którym zależy na wstawieniu trzech fotelików, więc sobie sprawdźcie, ocencie, czy się zmieszczą, czy się nie zmieszczą, czy Wam to odpowiada. Auto, tak jak powiedziałem, no raczej do tych największych crossoverów czy S U V-ów nie należy, ale myślę, że dla takiej rodziny dwa plus dwa jest całkiem, całkiem. Fajne tutaj te lampki L E D owe, wykończenia na drzwiach a la karbonowe, wszystko to fajnie wygląda. Jeśli chodzi o deskę rozdzielczą tutaj o przód, to, to też całkiem ciekawe rozwiązania. Zresztą za chwilkę zobaczycie. Materiały wydają się całkiem ok.
Fajna jest ta ciekawa kierownica. Skrzynia, jak widzicie, widzicie, jest automatyczna, ośmiostopniowa. Drążek zmiany biegów wygląda już też całkiem fajnie. Jest niewielki, podobny, zbliżony. Audi już też robi taki niewielki, chociaż ten sam kształt bardziej, bardziej pasuje mi tutaj, przypomina troszeczkę w B M W, tylko w B M W jest bardziej pionowy ten drążek. Zobaczcie tutaj te przyciski od włączania, ogrzewania szyby czy świateł awaryjnych. Zrobione, zaprojektowane jest to no też całkiem ciekawe. Nie są one de facto w desce, w tej konsoli środkowej w pionie, a tutaj są tak bardziej w poziomie. Przypomina mi to chyba trochę przyciski, które są też w Mini. Wyświetlacz tutaj centralny, czyli ten kokpit, jak widzicie, wirtualny, elektroniczny. Ma tam też kilka opcji zmiany widoku. O, to jest to, o czym mówiłem. Te przyciski, zobaczcie, całkiem, całkiem ciekawe rozwiązanie. Dajcie znać pod wideo w komentarzu, czy Wam się to podoba, takie rozwiąza-, takie rozwiązanie, układ tych przycisków. Czy podoba się Wam w ogóle ten francuski design, sama konsola środkowa oraz licznik cyfrowy. To jest też już, już rozwiązanie, które widzieliśmy w innych samochodach, Volkswagen, Audi, już ten Virtual Cockpit też mają. Jak widzicie, panel dotykowy, tak jak już też w większości tej konkurentów, możliwość ustawień wielu opcji, klimatyzacja, radio, nawigacja, ustawienia, spersonalizowania sobie tej, tego samochodu, świateł i tak dalej, i tak dalej. Więc to już też wchodzi jakby do standardu w dzisiejszej motoryzacji. Widziałem to już w wielu autach, pewnie jeszcze zobaczymy to w niejednym samochodzie. Natomiast sama nawigacja jest tutaj za opłatą dodatkowo, dodatkową trzy i pół tysiąca złotych, akurat to, co mamy tutaj w tym modelu. Jeśli chodzi już o sam model, jeżeli przy tym jesteśmy, to słuchajcie, Peugeot dwa tysiące osiem z silnikiem jeden dwa o mocy stu trzydziestu jeden koni. Tak jak mówiłem, automatyczna skrzynia ośmiobiegowa. Prędkość maksymalna tego bolidu to sto dziewięćdziesiąt sześć kilometrów na godzinę. Powiem Wam szczerze, to co mnie tutaj troszeczkę drażni ostatnio, to ten downsizing. No jest to, jest to już w większości marek wprowadzane. Nawet y, takie, takie marki jak Volkswagen, gdzie jeden cztery jest w Passacie, czy nawet Audi jeden cztery y, w A pięć. No, no chyba nie o to chodzi. Jedynie tutaj chyba B M W jeszcze tak się temu trendowi nie poddało. Zresztą Mazda, jak żeśmy ostatnio oglądali, to też pamiętacie, silnik wolnossący, no to tym bardziej by sobie nie mogli na to pozwolić. Słuchajcie, jeśli bylibyście zainteresowani, żeby się dowiedzieć coś więcej na temat tego modelu, bądź nawet samym zakupem, zachęcam do kontaktu z panem Wojciechem. Na pewno chętnie Wam pomoże i wyjaśni kwestie, które będą Was interesowały. Cena tego prezentowanego egzemplarza z tym dodatkowym wyposażeniem to sto osiemnaście tysięcy osiemset złotych. W tym dodatkowym wyposażeniu, tak jak mówiłem, mamy między innymi nawigację, system bezkluczykowy, czujniki parkowania z przodu, przy, przyciemnione szyby, światła przeciwmgłowe, LEDowe i tak dalej. Wersja bez tych dodatków sto osiem tysięcy dwieście złotych. Co jest ciekawe, Peugeot propon-, oferuje, yy, lakier metalizowany, który nie wymaga dopłaty i jest to taki pomarańcz, który właśnie widzicie w tym momencie. Dzięki, pozdrawiam, na razie.
Hej, nie zapomnijcie zostawić komentarza pod tym wideo, a jeśli się Wam spodobało, zostawcie też lajka i ustawcie sobie subskrypcję. Dzięki, pozdrawiam, hej!